Słyszysz mnie? Tak? To cud, że znalazłam w tym kanale przełącznik serwera. Innym cudem jest to, że wyszłam cało z tej walki. Aha, ale pewnie to działo się poza kamerami, tak? No cóż, wartownicy eskortujący mnie z wyspy profesora Zeitfela wpadli w zasadzkę. Milian wraz z przyjaciółmi zaatakowała ich znienacka, pewnie po to, żeby mnie odbić. Walka nadal trwa. Kielichowiec, który mnie tu przyniósł, opadł na plażę i tak byłam w stanie ukryć się w tym kanale. Muszę natychmiast znaleźć bombę Lloyda i rozbroić ją. Nadal walczą. Żołnierze Milian nie wyglądają najlepiej. Niestety nie mogę im pomóc. Muszę zająć się bombą. Oto ona. Wygląda na bombę domowej roboty. Musimy uważać. Lloyd na pewno umieścił ją tu nie bez powodu. Może w pobliżu są jakieś ważne obiekty, Tyriad? Patrz! Mamy tu pięć przewodów. Na pewno część z nich prowadzi do minutnika. Właśnie te musimy przeciąć. Musisz mi pomóc.
Widzisz? Dobrze zrobiłam, że zabrałam tę kamerę endoskopową. Możemy zaczynać. Gdy podłączysz się do kamery, będziemy mogli zidentyfikować przewody, które trzeba przeciąć, żeby przerwać odliczanie. Będę pokazywać kolejne przewody. Gdy zechcesz, żebym jakiś przecięła, użyj translatora, żeby wydzielić jakiś feromon. Ustalmy, że będzie to feromon alfa. Jeśli mam nie przecinać danego przewodu, wydziel feromon przeciwny. Połączenie feromonów omega i alfa. Rozumiesz? Alfa przecinam. Omega i alfa zostawiam. Zaczynamy. Nie ma czasu do stracenia. Jeśli wierzyć minutnikowi... Zaczynamy? Mam przeciąć ten przewód? To jeden z przewodów od detonatora? Dobrze. Przejdźmy do następnego. Dobra, uwaga. Przecinam. Dobra. Zostawiam go. Nie ten? Dobrze. Się robi. Świetnie! Chyba się udało. Rozbroiliśmy ją. Co teraz? Gdzie mam iść? Nie mogę tu zostać. W każdej chwili może zrobić się gorąco. Chyba mnie atakują!
Uciekaj! Uciekaj szybko, nie powstrzymamy ich na długo!
Ale... A ty?
Znajdę cię w otchłani skrzydeł wiatru. Ruszaj się, uciekaj!
Szybko! Uciekajmy do następnej strefy! Dopóki Milian i jej żołnierze są w stanie powstrzymać wojowników Tyriad! Musimy się stąd wynieść!
Ciekawe miejsce. To jakieś studnie, naturalne kominy krasowe. I co to za rury, które nimi poprowadzono? To jakieś łodygi lub pędy gigantycznej rośliny? Chodźmy. Zresztą nie ma innej drogi.